It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. Take a look at the five and ten. It's glistening once again with candy cane and silver lace that glow.
It's beginning to look.
Droga dyrekcjo, nauczyciele, uczniowie, pracownicy szkoły, z okazji zbliżających się świąt chcielibyśmy Wam złożyć jak najserdeczniejsze życzenia.
Aby nadchodzący czas był czasem mile spędzonym wśród najbliższych osób oraz aby nowy rok był rokiem nowych doświadczeń oraz spełnieniem życiowych celów.
Życzymy także, aby przy wigilijnym stole było wiele szczęścia i radości, a pod choinką dużo wymarzonych prezentów. Wesołych
Wesołych świąt!
And Mom and Dad are hardly wait for school to start again.
świąt!
It's beginning to look a lot like Christmas.
Everywhere you go, there's a tree in the Grand Hotel, one in the park as well.
There's a tree in the Grand Hotel, one in the park as well.
The study kind that doesn't mind the snow.
It's beginning to look.
Dzień dobry, witam Państwa. Serdeczne życzenia z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia. Wiele miłości, zdrowia, pokoju i spotkań w gronie najbliższej rodziny i przyjaciół.
Dla wszystkich nauczycieli przede wszystkim spokojnych świąt, odpoczynku od zgiełku szkoły, a na nowy rok jak najwięcej sukcesów pedagogicznych w konkursach i różnych aktywnościach naszych uczniów.
W imieniu Rady Szkoły chciałbym złożyć wszystkim naszym uczniom, najmłodszym i najstarszym, i tym w środku, wszystkim rodzicom, wszystkim pracownikom naszej szkoły, wszystkim nauczycielom serdeczne życzenia spokojnych, rodzinnych, ciepłych świąt i nowego roku, który przyniesie wiele wspólnych działań na rzecz całej naszej społeczności. Wesołych świąt!
But the prettiest sight to see, it's the holly that will be on your own front door. Sure, it's Christmas once more.